Zapraszam na temat szóstej lekcji w 15 minut dla klasy ósmej. Dzisiaj zajmiemy się ostatnią częścią tematu związanego z własnościami liczb naturalnych.
I never really know what's going on.
Dzisiaj ponownie wracamy do NWW i NWD. I jeśli chodzi o końcówkę D, dotyczy to dzielnika, jeśli chodzi o końcówkę W, wielokrotności. W wielokrotności szukamy najmniejszej, jaka po kolei się znajdzie, a dzielnika największego, jaki jest możliwy, żeby nasz wynik po podzieleniu był jak najbardziej skrócony. Mamy 84 i żeby poszukać NWW i NWD, to rozpoczynamy sobie od dzielenia. Mamy 84 i wymyślamy sobie, przez co można podzielić. Jest jedna jedyna zasada, dzielimy tylko i wyłącznie przez liczby pierwsze. Wszystkie liczby parzyste dzielimy sobie przez 2. I wtedy mamy mniejszy problem z poszukiwaniem. Tutaj ponownie jest parzyście, czyli dzielimy sobie przez 2. Mamy 21 i teraz dzielimy sobie przez coś innego. Pierwsza liczba, jaka tutaj przychodzi do głowy, to trójka i pamiętamy, żeby to, przez co dzielimy, nie dało się podzielić przez coś jeszcze. Mamy 7, 7 i 1. Teraz zabieramy się za 90. Dzielimy sobie przez 2. Następnie tutaj w tym przypadku, jeśli przyszłaby Wam do głowy dziewiątka, to nie wolno dzielić przez 9, ale przez 5 już tak. Tutaj z kolei dziewiątkę możemy przez trójki i mamy wykonane. Jeśli chodzi o dzielnik, ten największy poszukiwany przez nas, to będzie on ustalony, gdy sprawdzimy, które elementy są wspólne dla jednego i drugiego rozkładu. Mamy parę dwójek, mamy parę trójek i to jest wszystko, co jest wspólne. Czyli mnożymy sobie 2 i 3 i otrzymany wynik jest tym naszym dzielnikiem. Jeśli chodzi o najmniejszą wielokrotność, to tutaj jest trochę więcej pracy, bo oprócz tego, że wpisujemy sobie to, co było w tych parach, to dodatkowo dokładamy wszystkie elementy, które nie zostały sparowane. W tym przypadku dwójka, siódemka, piątka oraz trójka. Następnie wymnażamy sobie to i tutaj krok po kroku można sobie trochę kolejność podwracać, bo 2 razy 5 to da 10 i trochę nam ułatwi sprawę, ale jeśli liczymy w tej kolejności, to mamy 6, 6 razy 2, 12, następnie 12 razy 7 i tu pewnie przyszłoby nam policzyć to pisemnie, ale zwróćcie uwagę, że tutaj został spisany cały rozkład tej pierwszej liczby, czyli wynik to 84. I teraz mnożymy to razy 5 i jeszcze razy 3 i wychodzi nam 1260 jako najmniejsza wielokrotność, która jest dla tych liczb możliwa do ustalenia w taki sposób, że możemy dodawać 84 i 90, ale zajmuje to o wiele więcej czasu. To jest bardziej uniwersalny sposób. W podpunkcie B zaczynamy od tego, że mamy 270, które jest parzyste, a tak jak wspomniałam, wszystko co parzyste startujemy i zaczynamy dzielić przez 2, czyli jedyną liczbę, pierwszą, która jest parzysta. Teraz już przez 2 nie możemy, ale z uwagi na to, że końcówka jest z piątką, to możemy podzielić przez 5. I właśnie po to na jednej z poprzednich lekcji było przypomnienie dotyczące podzielności liczb, żeby właśnie patrząc na 135 szybko oszacować, przez co można to podzielić. W wyniku mamy 27 i tutaj będziemy sobie po kolei przez trójki dzielić. Zawsze dzielimy do momentu, aż uzyskamy jedynkę. Teraz mamy 700, startujemy w ten sam sposób i dopóki te nasze wyniki są parzyste, to dzielenie przez 2 nawet w pamięci można dość zgrabnie wykonać. Tutaj ponownie pojawia się na horyzoncie piątka, to dzielimy sobie, wychodzi 35, znowu przez 5 możemy podzielić i teraz siódemka. Zaznaczamy sobie, co jest wspólne. Mamy parę dwójek, parę piątek i już to wszystko, więcej nie ma. Zaczynamy sobie od dzielnika i dla tej pary największym dzielnikiem będzie dziesiątka. A jeśli chodzi o najmniejszą wielokrotność, to spodziewam się, że to będzie dość duży wynik, bo przecież liczby, które mamy na samym starcie, są również dosyć duże. I 2 razy 5 na początek, a potem razy 3 razy 3 razy 3 razy 2, razy 5 i razy 7. I tak naprawdę do tego miejsca mamy po wymnożeniu 270, bo to są spisane po kolei właśnie te nasze dzielniki, czyli można sobie ułatwić trochę pracę. Pisać trzeba będzie 270 razy 2 razy 5 i razy 7, albo wymnożyć sobie właśnie to 2 razy 5 razy 7 i 70 pomnożyć razy 270 i wtedy wyjdzie nam właściwy bardzo duży wynik, bo to jest aż 18 900. Idziemy dalej i tutaj może zrobimy odgrodzenie, żeby nam się przykłady nie myliły. I 735. Jak podzielimy? I wiadomo, że tutaj ja nie wykorzystuję dzielenia pisemnego, bo gdzieś po prostu brakłoby na to miejsca. To jest ten etap edukacji, gdzie powinniście już sprawnie wykonywać takie obliczenia gdzieś na boku, a ja tego nie pokazuję. Jeśli macie trudność z dzieleniem pisemnym, to zapraszam Was na pozostałe materiały, tam wszystko zostało dokładnie omówione, czy to w klasie siódmej jest trochę takich zagadnień, w klasie szóstej i na moim kanale dużo o tym dzieleniu, o tych podstawach się znajduje, więc tam możecie sobie zerknąć. A teraz mamy 147. No i tutaj trochę zgaduj zgadula, przez co możemy podzielić. 2 odpada, w kolejce jest trójka. 1 dodać 4 dodać 7. To będzie 12. 12 dzieli się przez 3, czyli całość również podzieli się przez 3. Następnie mamy 7, 7 i 1. Idziemy do 252. Zaczynamy od dwójki i mam nadzieję, że rozumiecie algorytm, który tutaj jest stosowany. I tak jak wspominałam Wam na poprzednich zajęciach, ja tego sposobu rozkładu bardzo często używam przy zadaniach, które związane są z pierwiastkami, bo czasami trzeba określić pierwiastek i nie mamy w głowie żadnego pomysłu, a ten sposób bardzo nam może w tym pomóc. I teraz mamy siódemkę i trójki. Patrzymy, co jest wspólne. Mamy na pewno parę trójek, parę siódemek i koniec, nic już więcej wspólnego nie mamy. Dlatego weźmiemy sobie NWD dla 735 i 252.
które jest równe 3 razy 7, co daje nam maksymalny dzielnik równy 21 i NWW, gdzie również mamy trójkę i siódemkę. Dopisujemy sobie po kolei 5 i 7 i jeszcze 2, 2 oraz 3. I tak jak wspomniałam prędzej, tak naprawdę tą pierwszą liczbę możemy sobie przepisać, a następnie domnożyć to 735 razy 2 razy 2 i razy 3. Czyli z tej pierwszej bierzemy całą liczbę, czyli wszystkie dzielniki, a tutaj pamiętamy, że te, które były sparowane, to ich już nie bierzemy do wielokrotności. Dlatego bierzemy tylko mnożymy razy 2, razy 2 i razy 3. I wychodzi nam 8820 jako ta wielokrotność, którą można ustalić. I w tym momencie możecie sobie spróbować samodzielnie wykonać kolejny podpunkt i sprawdzić z nagraniem, czy wyszło Wam dokładnie to samo, czy może inny wynik. A ja tutaj dalej rozwiązuję i sprawdzamy, co nam wyjdzie. Jak podzielimy sobie przez 2, to mamy 147 i sprawa się ułatwia, bo po sąsiedzku już to 147 było i można skorzystać. Czasami przykłady na kartkówkach są tak dobrane, że można skorzystać z poprzedniego pod warunkiem, że zakładamy, że został przez nas dobrze wykonany i bierzemy kolejny przykład, gdzie tutaj mamy 77 i 11. I teraz, jeśli chodzi o dzielnik, to będzie on stworzony z par i mamy tutaj jedynie parę siódemek. Czyli największym dzielnikiem jest po prostu siódemka, a jeśli chodzi o wielokrotność, to będziemy mieć całkiem sporo pracy, bo właśnie to 294 trzeba będzie jeszcze 5 i razy 11 wykonać. Ale tutaj zapiszę tak, jak jest właściwie, czyli z tą siódemką i po kolei razy 2, razy 3, razy 7.
Czyli nasze wspomniane 294, które mnożymy jeszcze z piątką i z jedenastką. I im większe liczby, które mamy na starcie, tym większy będzie ten wynik końcowy, bo w końcu to jest wielokrotność i dodając sobie 294 i 385 poszukujemy wspólnej liczby, która się pojawi. Zawsze taka wielokrotność jakaś następuje. W tym przypadku to będzie aż 16 170. Dajcie znać w komentarzu, czy rozumiecie zasady obowiązujące przy tworzeniu największego wspólnego dzielnika i najmniejszej wspólnej wielokrotności. Serdecznie zapraszam na temat siódmej lekcji w 15 minut dla klasy ósmej. Zajmiemy się porównywaniem liczb. W naszej rozpisce jest przewidziana na ten temat od 2 do 3 lekcji, ale zobaczymy, co tam ciekawego nam przygotowali i te najważniejsze elementy z tego tematu wykonamy sobie podczas kolejnych lekcji.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.